Hej, jak szukasz fajnej myszki gamingowej, to zapraszam Cię do linku w opisie do sklepu Genesis, gdzie możesz sobie kupić taką myszkę, jak i ja używam. Tylko pamiętaj, użyj kodu L J A I i będziesz miał dziesięć procent zniżki. To jest ten moment, kiedy stoję przed ważnym wyborem, czy wybrać język polski, czy wybrać język polski. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj przed wami, po bardzo, bardzo długiej przerwie, po raz kolejny na kanale od dłuższego czasu L J Clicker V dwa. Dokładnie tak, moi drodzy. Dostałem info od samego autora już jakiś czas temu, że wyszła nowa, że tak powiem, wersja L J Clicker, czy tam L J Clicker. No i dzisiaj sobie to sprawdzimy. Jeżeli lubisz klikery, to oczywiście łapencja w górę, bądź w ogóle jeżeli lubisz jakieś takie, wiecie, gamingowe materiał na tym kanale, to jak najbardziej. Do subskrypcji serdecznie odsyłam, a teraz już, moi drodzy, nie przedłużajmy, wybierzmy sobie język polski. Jaskers Game Studio normalnie, proszę bardzo, L J Clicker, nowa gra, proszę bardzo, co my tutaj mamy, jakieś informacje, zapisy, czekaj, ustawienia, zobaczmy sobie. Mogę wejść w ustawienia? Nowa gra, znaczy, czekaj. A, uuuu, ho, ho. Dobra, takie rzeczy, dobra, wszystko jasne, dobra, ustawienia, zobaczmy sobie w takim razie. Full screen, window screen, dobra, to ja już mam raczej zrobione, okej. O autorze zobaczmy sobie. Nazywam się Bartosz i chodzę do ósmej klasy, mam piętnaście lat, oglądam cię od początków twojej działalności i mamy ze sobą wiele wspólnego. Jestem cholerykiem, e, lubię ostry rock i jestem e, fanem L P. Tworzę tę grę w ramach rekompensaty za grę z dwa tysiące siedemnastego roku. To był niewypał, mam nadzieję, że gra ci się spodoba i tak wiem, że w klikerach sensu większego nie ma, lecz dodałem trochę smaczków. Powodzenia. Dobra, zobaczymy, co tu się będzie działo, moi drodzy. Czekaj, jeszcze zobaczymy co informacje tak ogólnie. Gra została ukoń-, u-, ukończona. Jeżeli chcesz, to możesz zaproponować aktualizację. Jestem otwarty na nowe propozycje. Alright. Dawno nie grałem w klikery, więc może być różnie. Okej, no to co? Nowa gra w takim razie. I mamy naszego bicepsa, którego musimy pompować, pompować i jeszcze raz pompować, żeby po prostu był coraz... No myślę, że pamiętacie, o co chodziło w ogóle w klikerach. Tu mamy ogólnie domek, czy to, to wejdziemy tak, do menu wejdziemy wtedy. Czy ja zaczynam od początku? O nie, zaczynam od początku, tak, bo nie, nie, nie zapisałem. Dobra, nieważne, nieważne. Tutaj widzę, że mogę coś e, później, podejrzewam, zapauzować i tam yy, i tak dalej. Dobra, czekajcie, zapiszmy sobie. Co my tutaj mamy? Mamy jaskiniowca, daje nam to sto e, punktów y, przez dwie sekundy, czy tam co dwie sekundy. Mamy super sexy Liaja, który daje nam pięćset punktów przez y, pięć sekund. E, y, tutaj mamy super sexy Akiri, która daje nam tysiąc punktów przez dziesięć sekund. Tutaj mamy przecute w ogóle psiaczka Kierunie, która daje nam dwadzieścia, nie, dwa tysiące siedemnaście punktów przez dwadzieścia sekund. Mamy super zarąbisty cute y, Mikieł, który daje nam dwadzieścia, dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa punkty co dwadzieścia pięć y, punktów. Nie wiem, chyba coś takiego. E, I mamy tutaj, e, moi drodzy, Chestera, kuźwa.
Ja pierdolę, ej, czekaj, ja muszę sobie poczytać tutaj odnośnie tego wszystkiego, ja pierdzielę. Jedna z pierwszych maskotek kanału, powstał w styczniu dwa tysiące jedenastego. Wtedy był bardzo wulgarny. W jednym z odcinków spotkał chudego, który chciał go zaciukać, lecz mu się to nie udało. Zbudowali razem bazę w Wielkiej Górze, gdzie mieszkali prawie całe swoje życie. W pewnym momencie chudy musiał wyjechać na studia, co zrozpaczyło biednego jaskiniowca. Niestety chudy zginął. Kurde, ej, czekaj, bo ja tu muszę dalej poczytać sobie, ja to, to jest zarąbiste. Mateusz Wałowski, znany youtuber, fantastyczny człowiek i mąż Patrycji Akiri Wałowskiej. Swoją karierę zaczął w dwa tysiące dziesiątym roku od filmu Minecraft Crafting Ideas. Głównie prowadził serię z Minecrafta. W dwa tysiące piętnastym roku założył kanał Minecraft ljay. Do drugiej połowy dwa tysiące piętnastego roku mieszkał w Bolesławcu, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku pokazał swoją twarz. Ma siostrę Lu i psa Kajtka. W kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku poznał swoją żonę Akiri i w czerwcu zaadoptował li pieska Kiarę. Jest fanem zespołu Linkin Park, posiada bluzy i koszulki, plakaty. dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie dziewiętnastej zrobił streama z gry Inside, gdzie ubolewał nad śmiercią Chestera, lidera L P. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to było, to już dawno to było tego, dawno temu. Rok dwa tysiące dziewiętnasty był przełomowy, głównie w życiu prywatnym. Osiedlił się w nowym domu, wziął w leasing Mustanga, przez całą działalność zarobił na streamach około milion złotych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zaadoptował kolejnego psa, Mikieł, oraz założył z Adamem Huterem Dziergiewiczem sklep z artykułami C B D Twoja chmurka. Tu na razie się kończy życiorys, ale na pewno to nie koniec. No powiem szczerze, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Ja tu muszę poczytać więcej, bo to, to panie, to to jest to. Patrycja Kiri Długosz-Wałowska, youtuberka, podcasterka i żona Mateusza Ljajewowskiego. Swój życiorys opisała w filmie Draw My Life. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku prowadzi podcasty na SoundCloud. Wykryto u niej insulinooporność. Prowadziła z Mateuszem projekt Lift Gamer. Tworzy też dla niego miniaturki i grafiki na kanał. Jest wspaniała. Dokładnie tak. Dobra, mamy coś o Kiarze? Nie mamy nic o Kiarze ani o Mikiełku. Mamy tutaj natomiast o Chesterze, moi drodzy. Chester Charles Chasey Chaz Bennington. Najlepszy wokalista wszechczasów obok Mercury'ego i był lider zespołu Linkin Park. W chwili śmierci miał on czterdzieści jeden lat i siedem albumów na karku. Był wokalistą takich zespołów jak Dead by Sunrise, Stone Temple Pilots czy Grey Daze. Przed każdym koncertem na odstresowanie grał w grę o karmieniu kurczaków. Swoim wielowymiarowym głosem zachwycał swoich fanów. Ostrym jak żyleta fry screamem i swoim wysokim anielskim śpiewem. Grywał na takich instrumentach jak gitara, pianino, perkusja podczas koncertów dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego. Po dołączeniu Benningtona do Xero zespół zmienił nazwę na Linkin Park i od razu po wydaniu pierwszej płyty Hybrid Theory grupa zaznała popularności. W dwa tysiące trzecim roku zdobył nagrodę Grammy. Chester Bennington zmarł, zmarł dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku poprzez powieszenie. No, prawie, prawie, prawie dwa lata, kurde, no. Dobra, moi drodzy, gramy, gramy, nie gadamy. Miałem tutaj klikać, nadupcać i w ogóle, także lecimy sobie, moi drodzy, tutaj z tym. Ja teraz się jeszcze tylko zastanawiam nad jedną rzeczą, bo jak tutaj będę miał na przykład sto punktów, nie? Teraz co, mogę sobie kupić to? Tak, i teraz mam od zera, ale dzięki temu mam dwa punkty, to co, co tam sekundę. Czy coś tam dwie. No, to już wiem, o co chodzi. Dobra, to to nadupcamy, moi drodzy, więcej, no wiecie, o co chodzi, tutaj klikery i tak dalej, ale fajnie. Podobały mi się te życiorysy i tak dalej, bo to jest mimo wszystko jednak gra fanowska, gdzie tutaj można nie dość, że sobie po prostu pograć w grę, która, e, grę, kategorię gry, które bardzo długo na moim kanale jakkolwiek gościły i zdobywały mega popularność, to dodatkowo można się czegoś też ode mnie troszeczkę dowiedzieć i to właśnie wszystko w takim zamkniętym jednym, prawda, w jednej takiej produkcji, więc myślę, bardzo spoko opcja dla osób, które chcą na przykład mnie jakkolwiek poznać i tak dalej. Myślę, że całkiem, całkiem spoczko rzecz. Dobra, także moi drodzy, jakoś sobie tutaj nabijemy. Musimy nabić sobie pięćset punkciorów. Jak nabijemy sobie pięćset punkciorów, to kupimy sobie super sexy jaja. Dzięki temu będziemy mogli zbierać jeszcze więcej punkciorów na sekundę, także spoczko. Tak, to się łączy, że dwa, pięć, okej, dobra, czyli teraz lecimy w takim razie do tysiąca, moi drodzy, do tysiąca, do tysiąca nie powinno być problemu, jak widzicie, już pierwsza seteczka, już druga seteczka, kurczę, zaraz będzie trzecia seteczka, mam nadzieję, że myszkę widzicie, bo powinna być włączona, ale jak nie jest włączona, to przepraszam, ale raczej powinna być włączona, bo nic tutaj nie zmieniałem w ustawieniach. Powinno wszystko być ok, no ale wiecie, czasami, czasami jakieś tam faile się zdarzają. Dobra, dobijamy do tysiąca punkciorów, moi drodzy, kupujemy sobie super super sexy Akiri i teraz będziemy mogli, moi drodzy, mieć jeszcze więcej punkciorów na sekundę, elegancko. Teraz ciśniemy do Kiaruni, Mikieła, potem no tu będzie ciężko i tu jeszcze, moi drodzy, mamy właśnie logo chmurki, także w opisie tam macie info, moi drodzy, odnośnie chmurki, zapraszam serdecznie. Czajcie sobie temacik! O, nowa myszunia, widzę, że sprawuje się całkiem spoko. Ty, ja mogę sobie tutaj... Przecież ja mam potrójny klik chyba tutaj. No, jakbyście chcieli myszeczkę, to tam zresztą macie linkacz do, do sklepu, to tam podejrzewam jakaś stawka czy coś tego typu. Wleciało sobie na początku filmu odnośnie myszuni. Pamiętajcie, kod L J A I minus dziesięć procent normalnie rozumiesz na y, wszystkie y, zakupy. Myślę, że y, dobra, dobra, dobra opcja, ale jak widzicie, kurde, ja mam w tym momencie potrójny klik. Ja się jeszcze mniej mogę męczyć dzięki temu. Ej, to jest kozak. Czekaj, bo już mam ponad trzy tysiące punktów. Dawaj, Kiarunie tutaj kupujemy normalnie, tak o. I lecimy dalej. Let's go, let's go, let's go. Niech takim punktem kulminacyjnym będzie próba y, przejścia do y, ulepszenia y, chmurkowego. Jeżeli da rady, to by było bardzo spoko. Dobra, czekajcie, teraz będziemy mogli sobie już Mikieła kupić. Dobra. Tutaj potrzebujemy dziewiętnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt punktów, a tutaj potrzebujemy sześćset pięćdziesiąt sześć tysięcy, więc no tu będzie ciężko, aczkolwiek wydaje mi się, że czy dam radę? Znaczy do, do Chestera myślę, że jeszcze dam radę, ale czy do chmurki dam radę? Nie wiem. Próbujmy, moi drodzy. Od tego są klikery, żeby nadupcać, rozumiesz, tutaj dwadzieścia tysięcy razy, ale faktycznie gra przeszła upgrade um, i to bardzo taki pozytywny, jakby nie patrzeć, bo jednak osoba, która ma, tak jak tu pisałeś, no piętnaście lat, jest w stanie zrobić coś takiego. Moim zdaniem bardzo, bardzo spoko, bo ja na przykład w twoim wieku to ja jedynie, no dobra, robiłem animację, ale jeżeli chodzi o programowanie na przykład nawet gier, czy, czy, czy coś tego typu, to No, zawsze miałem jakiś z tym problem, więc ja bardzo doceniam, szczególnie, że tutaj na pewno troszeczkę pracy z tym było. To już nie chodzi, jak to wszystko wygląda, tylko chodzi faktycznie, jak to wszystko działa. Działa przede wszystkim dobrze. Dobra, moi drodzy, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę będziemy mieli, rozumiesz, normalnie. Ile tam potrzebowałem? szesnaście tysięcy coś, nie? Chyba nas będzie stać, uwaga, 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 bang! Dobra, i teraz, moi drodzy, zaczyna się prawdziwe piekło. Na sekundę dostajemy jakieś sto punktów. Więc spoko. Dodatkowo jeszcze dowalimy naszym tutaj klikaniem, moi drodzy. I lecimy, rozumiesz, lecimy na pełnej. Też nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile, ale taki fajny był odcinek, powiedzmy, którego dawno nie było, z klikera i w ogóle na kanale. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem, całkiem fajna e, opcja. Dobra, no dziesięć tysięcy mamy, już prawie piętnaście tysięcy punktów na liczniku. No to jeszcze tylko e, sześćset pięćdziesiąt, czterdzieści tam, no e, spoko. Ja mogę sobie to jeszcze raz dokupić. O mój Boże, dawaj, kupię parę razy. Kurde, widzisz, coś mi nie pasowało. Dobra, teraz to będzie bardziej easy. Czekaj, Akiri kupimy parę razy, dawaj, jeszcze parę razy jaskiniowca kupimy, bo to za sto punktów tylko. Teraz kupimy jeszcze trochę sexy Liaja. Teraz Kierunie jeszcze możemy kupić, Mikiełka możemy jeszcze kupić. No i elegancko, pani, jeszcze raz Akiri. Dobra, moi drodzy, patrzcie, co się teraz dzieje. Kurde, dawaj, to jeszcze lecimy, żeby raz Chestera ogarnąć. Teraz to easy, teraz... Patrz, jaka prędkość, kurde, dobra, nie, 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 do domu, zapisz w razie czego, jakbym sfejlował, nie? Dobra, tutaj jeszcze raz pyk, pykniemy, dobra. Dawaj jeszcze Mikiełka raz tutaj, rozumisz? Dawaj tu jeszcze raz, jak ty, ty, to teraz to się samo po prostu zbiera, ja sobie tylko będę upgrade'ował, nie? Dawaj, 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 lecimy, nadupcamy, nadupcamy, dawaj. Dobra, teraz jeszcze trochę sexy jaja, prawda? <laughs> Se nazwałem postać, kuźwa. Dawaj tego jaskiniowca, kuźwa. Kolejny wymiar to jest mil- miliard, biliard punktów? Nie wiem, ale kuźwa, to, to brzmi bardzo, bardzo ciekawie, że jest kolejny wymiar w ogóle. What? Boję się troszeczkę, jak to wygląda. Czy to faktycznie naprawdę tak zostało rozwinięta ta gra, że, że kolejne wymiary są normalnie, rozumiesz? To ja jestem w szoku w tym momencie, dobra. tysiąc trzysta punktów na, yy, na sekundę. Git, to mi się podoba. To jest, to jest bardzo pomocne, bez kitu, to bez tego to by się nie dało. Ale coś mi nie pasowało, że to będzie tak tylko jednorazowe. Dobrze, że ogarnąłem, że to jednak nie jest jednorazowe. Przydałoby się, o, wiem, co można było zupgrade'ować. Jak już jest na przykład tutaj te upgrade'y są, to przydałoby się, żeby dany ten poziom było pokazane, który aktualnie, że tak powiem, poziom tego upgrade'u jest. W sensie, ile razy użyłem na przykład tego upgrade'u. Wydaje mi się, że to by było spoko. No, takie dwa i pół gdzieś bym powiedział. Dobra, dawaj, dawaj, tutaj więcej punkciorów jeszcze, dobra. Tu jeszcze pokupujmy sobie trochę, a co? Więcej ulepszeń, rozumiesz? Więcej! I need more! Much more ulepszeń! Już mamy w tym momencie, kurczę, sto tysięcy, także easy. A co daje nam w sumie tutaj chmurka? sto punktów na sekundę, to w sumie ty, warto, warto, warto.
Bez kitu warto. Dobra, lećmy, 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 lećmy na pełnej. Ciekawe, może byłbym w stanie sobie tak to poupgrade'ować i faktycznie dojść do tego nowego wymiaru, tylko to by zajęło bardzo, bardzo dużo czasu, więc nie wiem, czy będę miał na tyle yy, takiego tutaj zapału, żeby to faktycznie zrobić, ale myślę, że jakoś dam radę, kurczę, myślę, że jakoś dam radę. Trochę tutaj też. Tutaj trochę też. Nie wiem, ile już na sekundę będę miał punktów, ale wydaje mi się, że to już będzie taka liczba. Niedługo to nawet upgrade kuwa Chesterowej już będzie nawet yy, w miarę easy. Dobre, siedem koła na sekundę. Nie, no panie kochany. Fajnie, fajnie, fajna giereczka, podoba mi się. Fajnie, że jest tutaj też takie te, te informacje są, to też jest spoko. Patrzcie, jak to się upgrade'uje szybciej niż ja to w ogóle wydaję. <laughs> Bo to za, bo to za, za szybko idzie, panie, to te muszę, żeby zbijać jak coś ewentualnie punkty. Patrz, kurde, jaka prędkość. Nawet już nie wiem, ile mam na sekundę po prostu. To te, o, tego też brakuje, takiej informacji, ile aktualnie łącznie mam na sekundę punktów. I lecimy, kurde, pa. Patrz, trzysta tysięcy, czterysta tysięcy, pięćset tysięcy, o. O, zawiesiło się, dobra, sześćset tysięcy, jest, mamy to, moi drodzy, uwaga, kupujemy chmurkę, i boy. Dobrze, patrz, patrz, jaka prędkość, co tu się dzieje w ogóle, ej. Patrz, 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 patrz. Ewentualnie zostawić to na jakiś czas, nie? I sobie dobiję, kurde, normalnie biliard, gazyliard, tryliard punktów, nie? <laughs> No jak ja mam teraz chyba z dwadzieścia tysięcy na sekundę punktów normalnie, tak o, nie? No tak około dwudziestu tysięcy. Panie kochany, co my... O czym my tu mówimy w ogóle, panie, patrz. Dawaj, patrz. Niu, niu. Zara kolejną chmurkę normalnie kupuję, no easy, pa, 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 bang i kupione normalnie, rozumiesz? Ty, a może to jest jakiś taki mnożnik? Nie, no dobra, nie będziemy do tej liczby lecieć, ale udało się, kurczę, to wszystko zupgrade'ować. Leci sobie to dosyć konkretnie na sekundę, chyba z dwadzieścia koła gdzieś mniej więcej tak na sekundę, także spoko, nawet dwadzieścia jeden. I ja wam, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie i dziękuję Jaskers oczywiście za y, giereczkę, bardzo spoko, bardzo fajnie i ostresować się można i dowiedzieć się czegoś można, więc myślę, że fajnie. Linkacza macie w opisie, moi drodzy, jeżeli chodzi o giereczkę, żebyście sobie mogli sami ewentualnie pograć, jeżeli macie ochotę. Tyle, tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Do następnego, moi drodzy. Trzymajcie się i pa pa. Cześć!